Tutaj już pokażę, ale generalnie to zazwyczaj trzymam, yy, jakby jedną ręką doję, a drugą trzymam pojemnik na mleko. No właśnie, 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 właśnie. Żeby potem nie było tak, że się poruszy. Idź, koziołku malutki. Gdzie ten cyc jej jest? Bo chciałam wam pokazać, o, kozi dojek. Leci mleko. Trochę pokazać, jak to wygląda, jak leci do, do tego. Tu jest to udojone. Jeszcze tutaj jest mleko. Generalnie marzy mi się, żeby mieć kiedyś tyle kóz mlecznych, żeby całe tutaj to wiaderko zapełnić. Tylko nie wiem, ile ja bym musiała mieć klientów do sprzedawania tego mleka. Póki co jest tylko jeden. No i nieoficjalnie kilku, którym można dać, ale tylko jeden stale chętny do kupowania mleka klient. To jest generalnie wiaderko po takich mlekach w proszku, co dla koźląt, dla jagniąt, co Miśkowi dawaliśmy, jak był mały. Pokazać śmietanę, jaka jest. To jest akurat słodka śmietana. No, a tutaj, szanowni państwo, w stodole w ogóle są nowe maszyny, których tutaj nie widać, ale tu jest kosiarka rotacyjna do trawy. No, trochę prześwieca, ale tak to nie widać. Oto co robiłam, nie będąc ostatni tydzień przed zakończeniem w szkole. Siano wysuszone w pierwszym rzucie, także bardzo się cieszę. Kozy muszą mieć co jeść na zimę. W przyszłym roku chyba im owies posieję. No a tutaj kura siedząca na jajkach. To będą już drugie kurczęta w tym roku, bo ona bardzo lubi siedzieć na jajkach. Tu ma wodę, jedzenie.